Prawdopodobnie 10 listopada w Hamburgu Władimir Kliczko zmierzy się z Mariuszem Wachem, dwóch pana byłych podopiecznych. Jednego pan prowadził w Gwardii Warszawa, drugiego pan do Gwardii Warszawa ściągnął tak praktycznie i wynalazł do polskiego boksu. Jaki pan wynik tej walki typuje?
No wiadomo, że bezwzględnym faworytem w tej walce jest Kliczko. Mariusz Wach, było to olbrzymia nadzieja, nie tylko jeśli chodzi o boks zawodowy, ale była to olbrzymia nadzieja naszego boksu amatorskiego. No miał taki okres czasu w swojej karierze bokserskiej, że praktycznie rozwalił całą Europę z zawodnikami takimi, których się nawet nie spodziewaliśmy po tym, że on jest w stanie z nimi wygrać. Naprawdę i przy pięknych walkach, przy walkach, które naprawdę sprawiały nam jako trenerom wiele miłych wrażeń i wiele przyjemności. Ale ten czas najlepszy już jest chyba za Mariuszem, dlatego że te zawodowstwo troszkę za późno. On jakby w tym po przejściu na te zawodowstwo pewien okres tej swojej kariery przestał. Tam się był taki bardzo pusty, pusty czas, nic się nie działo, kontuzje i nie chciałbym, żeby to akurat się moje słowa sprawdziły, ale wydaje mi się, że ten najlepszy czas Mariusz ma już za sobą, że dużo się zmienił, bardzo dużo się zmienił, jeśli chodzi o to, co boksował tu w kraju, a to, co jest tam w Stanach. Naprawdę zmiana jest kolosalna, ale to już chyba nie ta zmiana i nie ten okres, żeby to starczyło na tytuł mistrza świata.
A to, że w końcu Władimir Kliczko będzie walczył z zawodnikiem, który będzie wyższy od niego, dorównywał mu lub też przewyższał warunkami fizycznymi, to dla Ukraińca nie będzie sprawiało żadnej trudności?
Wiadomo, że okazało się, że jak się usiądzie na braciach Kliczko i zmusi się ich do jakiegoś wysiłku i chce się z nimi boksować cios za cios, to sprawia im to też duży problem, dlatego że oni są przyzwyczajeni do tego łatwego boksowania, do takiego boksowania bez wysiłku, gdzie oni dyktują całkowicie warunki i tylko na ich warunkach tak się walka odbywa. Ale czy Mariusza jest stać na taki ciągły atak, na taką ciągłą walkę? Oby tak było, oby się to sprawdziło, że Mariusz chce sięgać po największe tytuły. Z tym, że no, biorąc to w drugą stronę, to akurat jest to typowo zawodnik dla Kliczki. Duży, nie jest Mariusz zawodnikiem bardzo szybkim. Obronę ma nie bardzo szczelną. No, można powiedzieć, że tak jakby powiedzieć, że dla Kliczki szwedzki stół, nie?
Oby moje słowa były nie złym proroctwem. Wierzę w to, że Mariusz się pokaże z jak najlepszej strony. Znam go z tych najlepszych lat, bo można powiedzieć tak, że ja go wypromowałem, jeśli chodzi o boks, bo przyszedł do Gwardii jako nic nieznany zawodnik, a był kandydatem na olimpiadę. Tam mu się nie udało, jedną walkę z Orłowem przegrał i ta walka skreśliła jego szanse. Z tym, że no, tak jak powiedziałem, troszkę to wszystko tak jakoś niepoukładane, bo mógł czekać do następnej olimpiady, gdzie naprawdę miał olbrzymie szanse. Ten jego rozwój był bardzo szybki i taki, on szedł tak, można powiedzieć, regularnie, wszystko było poukładane tak sukcesywnie, że do tych największych sukcesów by na pewno w tym amatorstwie doszedł i wtedy nawet ten podpisanie kontraktu by mogło troszkę inaczej wyglądało, a nie na kolanie, na szybko, bo tata kazał.
Mhm. A jak pan właśnie sprowadzał Mariusza do Gwardii Warszawa, jakie pan cechy w nim widział, że może osiągnąć sukces?
Ja zwróciłem uwagę na Mariusza na Mistrzostwach Polski w 79 roku, w 89 roku w Białymstoku. Mariusz tam boksował z zawodnikiem z Jastrzębia. Przegrał tą walkę, ale pokazał właśnie olbrzymi hart ducha. Tam nie miał za bardzo dużego wyszkolenia, bo praktycznie w tamtym czasie on operował tylko na swój wzrost. Akurat te ciosy, które mu najbardziej pasowało, to był lewy, prawy, lewy, prawy, on tylko te ciosy bił. Dość długo był później w Gwardii przestawiany na to, żeby zaczął bić haki, zaczął bić sierpy, ale w tym czasie właśnie bił tylko proste ciosy i za każdym razem się odgryzał tymi ciosami. Zaprzałka miał z nim bardzo ciężki problem, żeby wygrać, szczególnie w trzeciej rundzie, gdzie Mariusz robił olbrzymi, olbrzymi finisz, chciał tą walkę, no ale tam w tym czasie nie dało rady. To było w okresie tak wiosenno-letnim, początek lata, pamiętam, te Mistrzostwa Polski były. I już Zaprzałka przyjechał do nas na jesień na ligę i Mariusz go zbił jak psa po tych paru miesiącach szkolenia w Gwardii. Zbił go już praktycznie nie było dyskusji, jeśli chodzi o zwycięstwo Mariusza. Także ten postęp był jego bardzo duży. I no, tak jak powiedziałem, no, rozwijał się. Szkoda, że to tak tatuś zarządził, bo to w tamtym czasie te tatusie w tej karierach bokserskich i nie tylko takich, to są tragedie.
Mhm. Czyli tak w takim podsumowaniu można by powiedzieć, że Mariusz, jeśli byłby inaczej prowadzony w przeszłości, to mógłby wygrać z Władimirem Kliczko, ale teraz raczej wydaje się panu, że nie ma na to szans?
Nie, ja nie powiedziałem, że nie ma szans. Ja się po prostu o to martwię, czy to nie jest za późno, chociaż Kliczkowie są dużo starsi od niego. Czy to nie jest za późno, dlatego że mówię, że ten najlepszy okres, wydaje mi się, Mariusz już miał przed sobą. On w tym okresie tych paru miesięcy zrobił tak olbrzymi postęp, tak olbrzymie, olbrzymie wrażenie, jeśli chodzi o Europę i o świat, bo on praktycznie zaczął boksować z najlepszymi zawodnikami na świecie i z Niemcami, i ze Szwedami, Z Rosjanami, z Ukraińcami, także on z wszystkimi wygrywał i naprawdę szło bardzo dobrze. I później te załamanie, no tak jak już mówiłem, no duża zmiana jest, ja obserwuję tą jego karierę, duża zmiana jest po tym pobycie w Stanach Zjednoczonych, ale tak jak powiedziałem, no nie wiem, czy to jest akurat na dzień dzisiejszy, czy już na Mistrzostwo Świata.